Chcemy przywrócić trzy zasady: wolności, sprawiedliwości i przejrzystości. Jeżeli chodzi o wolność gospodarczą, chcemy przywrócić zasadę, która obowiązywała na początku transformacji, która była przyczyną polskiego sukcesu. To, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Jeżeli chodzi o sprawiedliwość, Polska bez uprzywilejowanych grup. Jeżeli chodzi o prostotę i przejrzystość, proponujemy proste, jasne, przejrzyste podatki. szesnaście P I T, szesnaście C I T, szesnaście V A T, czyli trzy razy szesnaście. Po pierwsze, wolność gospodarcza. Sukces Polski to sukces przedsiębiorców. Od dwudziestu pięciu lat każdego dnia walczą o lepsze jutro i dzięki temu mieliśmy wzrost i ten sukces dwudziestu pięciu lat. Ale od lat im jest coraz trudniej. Jeżeli popatrzymy na przykład nawet na to, jak wygląda tworzenie polskiego prawa, dostajemy często różnego rodzaju informacje z urzędów. Dostajemy i nie wiemy, co oni piszą. Czytam i ja nie wiem, czy ja mam zapłacić, czy oni mają mi oddać. Nie rozumiem. W samym dwa tysiące czternastym roku powstało dziesięć tysięcy stron nowego prawa gospodarczego. Proszę Państwa, gdyby chcieć to przeczytać ze zrozumieniem, to trzeba czytać codziennie po trzy i pół godziny. Pytanie, kto ma na to czas i pytanie, czy dzięki temu w Polsce jest łatwiej. Dzięki temu w Polsce jest trudniej. Sama ustawa o podatku P I T była zmieniana od początku dwieście dwadzieścia razy. Ciekawe, co ci, nam, co ci starzy posłowie, którzy zasiadają w tym Sejmie, jeszcze nas w kolejnych latach chcą zgotować. Musimy odzyskać wolność gospodarczą, bo to ona będzie naszym sukcesem. To nie państwowe firmy spowodują, że Polska będzie w przyszłości tak bogata jak Niemcy. To prywatni, mali i średni przedsiębiorcy. To nie środki unijne, które są bez wątpienia ważne, ale one to są tylko dziesięć procent polskich inwestycji. siedemdziesiąt procent polskich inwestycji to są polskie firmy, głównie małe i średnie. To im trzeba pomagać, a o nich i PiS, i P O tak naprawdę zapominają. Jeżeli o nich mówią, to ściemniają, dlatego że powodu-, wprowadzają takie prawo, którego nie rozumieją, jest skomplikowane, nieprzejrzyste i tak naprawdę dzisiaj podatnik jest petentem, a urzędnik jest panem. Tak trochę jakbyśmy w ca-, w czasach carskich trochę żyli. Jeżeli popatrzymy, ile kosztuje pracodawców dostarczanie informacji do urzędów, to jest prawie pięć procent P K B. Jeżeli popatrzymy, jak wygląda była prywatyzacja w Polsce w ostatnich latach, o czym mówił profesor Gomułka. Dzisiaj Polska jest krajem, gdzie jest największy odsetek firm państwowych. Pytanie, czy o to nam chodziło? Czy o to nam chodziło, żeby firmy państwowe dzisiaj przyznawały Jarosławowi Kaczyńskiemu Człowieka Roku?
Przywróćmy zasadę, która obowiązywała za ustawy Wilczka. Co nie jest zabronione, jest dozwolone. Prawo musi być zrozumiałe dla wszystkich. Nie tylko dla tych, którzy je piszą, ale przede wszystkim dla tych, którzy je czytają i potem stosują. To jest bardzo ważne, ale zauważmy, że trzeba do tego po prostu inaczej podejść. Myślmy o tym, kto to czyta, a nie o tym, kto to pisze. To jest takie proste, ale musi, ryba psuje się od góry. Jeżeli ministrowie tego nie rozumieją, i tak na pewno nie rozumieją. Wiceministrowie, to potem urzędnik pisze po staremu, nowomową. Przestańmy używać nomo-, nowomowy w kontakcie z ludźmi. Naprawdę, to jest takie proste. Uprośmy radykalnie przepisy podatkowe. Zlikwidujmy biegunkę legislacyjną. To nie może być tak, że rząd czy Sejm chwali się, że przyjął ileś ustaw. Im więcej ustaw, tym często bardziej sytuacja jest skomplikowana, bo trzeba zrozumieć, o co im tym razem chodziło. I kolejna rzecz, wprowadźmy zasadę taką jak w Kanadzie. One in, one two out, czyli każdy nowy przepis, który jest wprowadzany, powoduje wyrzucenie starych dwóch innych przepisów. Zawsze po to, żeby było prościej. Nie może być tak, że wprowadzanie nowych przepisów tworzy jeszcze bardziej skomplikowane prawo. Dzięki temu uprościmy życie obywatelom. Obywatel przestanie być petentem, tylko klientem. I uprościmy życie przedsiębiorcom. Będą mogli zajmować się tworzeniem miejsc pracy, a nie walkami z urzędnikami. Same firmy szacują, same firmy szacują, że te działania dałyby im szansę na większe przychody o dziesięć procent. Każdy procent się opłaca, dziesięć procent się tym bardziej opłaca. I co najważniejsze, często mówimy, że w Polska, Polsce brakuje brandów międzynarodowych, firm, które są znane na świecie. No to stwórzmy im przynajmniej dobre warunki w Polsce. Jak będą miały złe warunki w Polsce, to nie będą w stanie ekspandować za granicę. Jak będą miały dobre warunki w Polsce, dadzą radę sobie za granicą. Uwierzcie. Po drugie, Polska sprawiedliwa. Sprawiedliwa bez przywilejów. Bez przywilejów emerytalnych i dla związków zawodowych. Proponujemy prostą zasadę, żeby skończyć z wcześniejszymi emeryturami. Nie widzę powodu, żeby P S L cały był na krusie. Wszyscy dokładamy się do wcześniejszych emerytur. My proponujemy małą rewolucję. Chcemy wprowadzić system, że każdy nowo rozpoczynający pracę rolnik czy górnik nie ma już wcześniejszej emerytury. Nowo rozpoczynający rolnik nie ma krusu, jest tylko na zusie. To jest bardzo powolna, ale skuteczna likwidacja krusu. W związku z tym to jest zasada taka: zaczynasz pracę w dwa tysiące szesnastym roku, jesteś na zusie. Zaczynasz pracę jako górnik w dwa tysiące szesnastym, nie masz wcześniejszej emerytury. Uważasz to nie fair? Nie idź do tej pracy. Nie zabieramy związków.
No i dobrze byłoby oczywiście tym, którzy mają latyfundia, no jednak zabrać ten K R U S i zrobić ZUS. To nie może być tak, że ktoś, kto ma połacie ziemi, jest wielkim przedsiębiorcą, płaci malutki krusik. To jest nie fair. Zacznijmy zmianę Polski od jutra. Nie od dwa tysiące osiemnastego, dziewiętnastego roku, tylko od dwa tysiące szesnastego. Druga kwestia. Skończmy z przywileja-, przywilejami dla związków zawodowych. Proszę Państwa, one się zupełnie oderwały od rzeczywistości, te centrale związkowe. Lewitują na ostatnich miejscach wypasionych hoteli. No niestety, niestety to nie jest żart, tylko prawda. I to jest najbardziej prze-, przerażające w tym wszystkim. Centrale związkowe nie reprezentują pracowników, reprezentują tylko siebie i własne interesy. Związki zawodowe mają reprezentować załogę po to, żeby rozmawiać z pracodawcą. Ciekaw jestem, kogo reprezentuje pan Piotr Duda. Jaką załogę? To jest bardzo ważne, bo oni są opłacani przez pracodawców, mają swoje lokale. A najgorsza, najgorsza sytuacja jest w spółkach Skarbu Państwa. Tam jest zupełna patologia. Po kilkadziesiąt związków siedzą w tych swoich kanciapach i dyskutują o tym, jak dalej być związkowcem. W sa-, w samym P K P te związki kosztują trzydzieści milionów. Pytanie, pytanie, milionów złotych. Pytanie, czy nam się lepiej od tego jeździ. Proszę Państwa, dzięki temu w Polsce prowadzimy zasady sprawiedliwości społecznej. Będzie równo. Wszyscy będą tacy sami wobec prawa, czyli pielęgniarka będzie miała takie same emerytury, jeżeli chodzi o wiek emerytalny i składki jak górnik, czy szewc jak rolnik. To jest w ogóle podstawa tego, żeby Polacy byli tacy sami i żeby była sprawiedliwość. Żeby była sprawiedliwość, żeby nie było przywilejów, ani związkowych, ani emerytalnych. I żeby w końcu związki zawodowe zaczęły reprezentować pracowników. I dzięki temu też będziemy powoli, ale bardzo skutecznie oszczędzać w systemie emerytalnym. Bo pamiętajmy, my do tego systemu, jako podatnicy, do górników i do rolników, co roku dopłacamy. W związku z tym zacznijmy to rozwiązywać już teraz. Za cztery lata to będzie olbrzymia zmiana i olbrzymie oszczędności, a co najważniejsze, kraj będzie dzięki temu sprawiedliwy. Dziękuję bardzo. Po trzecie, prostota i przejrzystość. Proponujemy trzy razy szesnaście, czyli szesnastoprocentowy P I T, szesnastoprocentowy V A T, szesnastoprocentowy C I T. Proszę Państwa, dzisiaj obywatele skarżą się...
Dzisiaj obywatele skarżą się na to, że podatki są nieprzejrzyste, niejasne, nieprzewidywalne. Kolega Michał mówił o tym, że nie ma to jak dostać zwrot, nie, przepraszam, pani Kozierowska mówiła, nie ma to jak dostać zwrot z V A T u. Większość naszych posłów nigdy nie wystawiła faktury V A T. Czyli oni w ogóle nie wiedzą, o czym rozmawiają. I się nie dziwię, nie dziwię się, że często tak, tak często nowelizują, bo cały czas szukają, jak to prawo poprawić. Ale system jest niejasny, nieprzejrzysty, skomplikowany, trudny. Ministerstwo Finansów często potraktuje przedsiębiorców jako tych, na których wyłącznie można szukać dodatkowych dochodów. I niestety jest tak, jak urzędy kontroli skarbowej wysyłane są w Polskę po to, żeby przynieść dodatkową kasę do budżetu, to kogo oni ściągną tę kasę? Z małych czy średnich, czy z dużych? Z małych, bo duży napisze mu, że się nie da mu ściągnąć, albo zapłaci gdzie indziej. Mały i średni zwykle dostaje w łeb od Urzędu Skarbowego. I niestety jest tak, że obecne Ministerstwo Finansów parę miesięcy temu napisało apel, czy taką instrukcję do urzędów skarbowych w Polsce. Waszym celem jest maksymalizacja zysku, czyli macie w osiemdziesięciu procentach kończyć wasze kontrole sukcesem. Wiecie, co to jest sukces? Czyli ściągnięcie pieniędzy. No i ten mały będzie musiał ściągnąć bez względu na to, czy ma, ma, ma jakiś problem, czy też nie, a ten duży nigdy nie zapłaci. Proszę Państwa, mamy olbrzymie absurdy na wacie. Uwielbiam te absurdy. Jeżeli kupujemy sedes z montażem, sedes z montażem osiem procent V A T u, bez montażu dwadzieścia trzy procent. Szafa bez deski z tyłu osiem procent, ale z deską dwadzieścia trzy procent. Ale teraz na poważnie, jeżeli ktoś z Państwa prowadzi gastronomię, to i mamy kawę i ciastko, to ta kawa ma dwadzieścia trzy, a ciastko ma osiem. Ale jak zrobimy z tego zestaw i będzie kawa z ciastkiem zestawem i kawę wycenimy na dwa, a, a, a ciastko za osiem, to de facto pra-, prawie zapłacimy wyłącznie osiem. To jest kombinacja na co dzień. Dlaczego taka kombinacja ma miejsce? No bo taki jest system. A jeszcze jedna rzecz. Kawa podana w filiżance, to jest chyba oczywiste, ma inny V A T niż ta w tekturce. Ciekaw jestem, czy pani premier Ewa Kopacz i pani Beata Szydło mają świadomość tych różnic. Obawiam się, że nie mają. Jestem przekonany też, że minister finansów tego nie ma, bo ktoś inny już nam układa ten system podatkowy. Obawiam się, że to ogon macha psem, a nie pies ogonem. Te przykłady są śmieszne, ale one pokazują, że to nie działa. Że nikt na tym nie kontroluje. Ja mam takich przykładów, mogę mieć więcej, tylko nie, nie czas i nie, nie ten moment. Ale proszę Państwa, one są śmieszne, ale powodują, że wypływa olbrzymia ilość pieniędzy z systemu vatowego. Olbrzymia ilość pieniędzy przez tego typu kombinacje.
Ta przykład kawy z ciastkiem razem połączonych pokazuje, że to jest sposób na płacenie de facto zgodnie z polskim prawem niższych podatków. Ile podatków wypływa z tego faktu, że nie ma centralnej ewidencji podatkowej, że V A T nie może być odprowadzany do urzędu skarbowego. To jest takie proste. Czyli jeszcze raz, zamiast dwóch stawek P I T, osiemnaście i trzydzieści dwa, wprowadzamy szesnastoprocentową stawkę jednolitą. Zamiast trzech stawek V A T, pięć, osiem, dwadzieścia trzy, jednolita stawka. I zamiast dziewiętnastoprocentowego P I T u, szesnastoprocentowa stawka P I T. Proszę Państwa, musimy zlikwidować w związku z tym wszystkie ulgi, ale dzisiaj jest tak, że wiele z tych ulg podatkowych, które mamy, tak naprawdę jest skierowana do osób relatywnie najbo-, najbogatszych. Nie ma różnicy, czy ktoś jest biedny, czy bogaty, to bogaci tak samo dobrze korzystają z tych ulg, jak biedniejsi. System podatkowy to nie jest system, który ma wspierać osoby najbiedniejsze. Osoby najbiedniejsze powinno wspierać państwo w sposób bezpośredni. Dzisiaj, jak popatrzymy na środki z pomocy społecznej, to prawie czterdzieści procent wsparcia jest skierowane do tych, którym jest całkiem dobrze, czyli do relatywnie bogatych ludzi. Ja zaraz mogę o tym powiedzieć bardziej szczegółowo, ale system jest taki, że rozrzuca pieniądze z helikoptera. Tak samo jest z ulgami. Wszyscy możemy korzystać z ulg. Proponujemy prosty, liniowy P I T, bez ulg podatkowych. I co więcej, chcemy spowodować, żeby pomoc społeczna była tylko skierowana do osób najbiedniejszych, tych, którzy naprawdę najbardziej potrzebują. I to jest kluczowa kwestia, bo dzisiaj około dziesięć do piętnastu miliardów złotych wydawanych jest na osoby, które są relatywnie zamożne i korzystają z tych pieniędzy, które są w tym momencie przez pomoc społeczną im rozdysponowywane. Proszę Państwa, szesnastoprocentowy V A T to oznacza, że większość z nas będzie płacić niższy V A T. Co więcej, to jest prostota, przejrzystość, sposób na to, żeby ten system V A T-owski uszczelnić. To jest bardzo ważne, dlatego że to jest podstawowy podatek budżetowy i co najważniejsze, nie będzie kombinowania na V A T-cie. A proszę Państwa, na tym budżet straci olbrzymie pieniądze. szesnastoprocentowy C I T oznacza, że więcej będzie pieniędzy w firmach, że będą bardziej skłonne inwestować i co więcej, będą bardziej konkurencyjne międzynarodowo. To jest bardzo ważne, bo jeszcze raz polskie firmy musimy zachęcić do tego, żeby płaciły Polsce podatki, a nie za granicą. I jeszcze raz, liniowy P I T. Liniowy P I T ma oczywiście cały czas będzie miał kwotę wolną. Co więcej, historia pokazuje, że proste, przejrzyste podatki liniowe powodują, że są większe kwoty do budżetu. Myśmy to policzyli. Nie zakładamy w tym momencie, że te pieniądze ekstra nam wpłyną. Jeżeli wpłyną ekstra, dodatkowe środki z tego tytułu, zwiększymy kwotę wolną, żeby jeszcze więcej ludzi mogli korzystać z mniejszego podatku. Ale dopóki ten system nie zostanie wprowadzony, trzeba do tego podchodzić konserwatywnie. Konserwatywne wyliczenia pokazują, że system ten się bilansuje. Przypomnę, trzy razy piętnaście się nie bilansowało.
Jeszcze raz, nasze, nasze rozwiązania to przywrócenie wolności gospodarczej, kluczowa kwestia, która spowodowała, że Polska do dzisiaj cały czas się rozwija, ale ten przyrost rozwoju był szczególnie silny w latach dziewięćdziesiątych. Złota zasada, to co nie jest zabronione, jest dozwolone. Musimy tak samo traktować obywateli, czy, czy to są centrale związkowe, czy to są rolnicy z P S L u. Musimy spowodować, żeby podatki były prostsze. One dadzą gospodarce ten przypływ energii, który jest potrzebny. Proszę Państwa, to, co my proponujemy, jest odważne, możliwe do realizacji, bo policzone. To nie są obietnice i gruszki na wierzbie. Nie wszystko może jest popularne, ale jeżeli ci ktoś Państwu proponuje tylko popularne rozwiązania, to one są zwykle nierealne. Polska potrzebuje konkretów. My Państwu i Polsce te konkrety dzisiaj przedstawiamy. Potrzebujemy nowego impulsu do rozwoju. Ci, którzy są dzisiaj w Sejmie, ci starzy politycy, nic nowego już nie wymyślą. Jeżeli ktoś zgłasza pomysły na osiem lat, po ośmiu latach rządzenia, to znaczy, że ściemnia. Trzeba było część tych pomysłów wcześniej zrealizować. Jeżeli PiS dzisiaj rozdaje miliardy, to mówi nieodpowiedzialnie, bo celem Jarosława Kaczyńskiego nie jest wcale naprawa gospodarki. Jego celem jest osobista zemsta. Proszę Państwa, dzisiaj trzeba polskim przedsiębiorcom pomóc. Trzeba uprościć polskie prawo, żeby było przejrzyste i zrozumiałe dla Polaków. Nikt za nas tego nie zrobi. Dziękuję bardzo.